Bedoes Siara wie, co chce i będzie to miała.
Dominacja genetyczna. Dominacja. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Przejdźmy sobie może już do partii, nie przedłużajmy. To jest szósta runda z turnieju Cracovia Chess Open. I nie uwierzycie, pierwsza partia, którą wygrałem. To jest szósta runda, mam 1,5 punkta na punkcie. Dalej jest tragedia, ale wygrałem, tak? Wygrałem, trzeba się cieszyć, tak? Dobrze. Przejdźmy sobie już do samej pozycji. Zagrałem ruch E4, ponieważ miałem zdublowany kolor, czyli dwa razy grałem kolorem białym. Poszło E6, obrona francuska. No to co mogłem zagrać? No. E4, D3, czyli atak królewsko-indyjski, stałym widzom bardzo, bardzo dobrze znany. Chodzi o to, że bronimy sobie tego pioneczka, gramy na spokojnie, skoczek D2, tu się nic nie dzieje. To już jest prawdopodobnie wyrównanie w pozycji. Natomiast w ataku królewsko-indyjskim nie chodzi o to, żeby nawalać, nawalać, chociaż są takie warianty. Przechodzimy do równej pozycji i gramy na myślenie. Poszło D5. No, trzeba pobronić tego pionka, ponieważ gdybym zagrał coś w stylu, no nie wiem, skoczek F3, no to w tym momencie powstaje taka pozycja. Nie jest to pozycja przegrana, natomiast w tym momencie to już całkowicie straciliśmy jakąś głębię strategiczną w tej pozycji, nie? Tu straciliśmy hetmany, możemy coś sobie grać, ale to jest raczej turbo równa pozycja, gdzie nie ma żadnych super planów. Skoczek D2. Teraz jak nam zbije, to można odbić pionkiem, tu już tego nie ma, albo można odbić skoczkiem. Natomiast czarny chce trzymać tą presję w centrum, chce cały czas, żeby te pionki gdzieś tam podwisały, więc sobie spokojnie zagrał C5. W sumie to zagrała, bo to była przeciwniczka. Tym razem grałem z 15-latką, uwierzycie? Poszło C5. Skoczek F3. Skoczek C6. Czyli tu się nic nie dzieje, nie? Ona sobie zagrała do centrum bardzo ładnie, ma fajne centrum. Ja jeszcze za bardzo nie wyruszyłem oprócz tego pionka E4, natomiast nie spieszymy się, tak? Otwieramy centrum, kiedy chcemy. G3, skoczek F6, goniec G2. I w tym momencie ja kojarzę 2-3 warianty, nie? Można zagrać goniec E7, można zagrać goniec D6, co poszło w mojej poprzedniej partii, kiedy ja zagrałem hetman E2 i mój przeciwnik się cofnął na E7. No i można zagrać G6. I tak to rozkminiam. Ja sobie myślę, o Boże, co to jest? Co to jest? Ustawi się gońcem tutaj. Jak ja przepchnę, jak ja bym chciał na przykład po roszadzie, pyk, przepchnę, bo ogólnie w E4, D3, czyli w tym ataku królewsko-indyjskim, zazwyczaj to przepychamy. No to w tym momencie ten pionek jest atakowany aż 3 razy, ja go bronię dwa razy, raz w sumie, mogę go pobronić dwa razy, ale tak czy tak ten pionek pada. Więc na E5 sobie pozwolić nie mogę w tego typu pozycjach, więc stwierdziłem, C3 prawie zawsze się przydaje w tego typu pozycjach. I zauważcie, że teraz nawet jak zrobi roszadę, co poszło, to się zastanawiałem nad czymś takim. E5, skoczek D7 i teraz D4. Zauważcie, to już się broni, jest bardzo fajny, zdrowy łańcuch pionkowy, natomiast bałem się trochę zagrania Hetman B6. Po hetman B6 ja prawdopodobnie gram skoczek B3. Mamy do czynienia z tego typu pozycją i tu, no nie wiem, bicie, jest taka pozycja, no i atakuje mnie po polu D4. Być może to jest równa pozycja, nie? Ale nie wiem, nie jestem pewien, nie podobała mi się sytuacja, w której ja muszę bronić pionka D4, po prostu. Więc stwierdziłem, że zagram trochę inaczej. Najpierw zagram wieża E1, zawsze ta wieża trochę lepiej tutaj stoi. Kuszę ją, kuszę ją, mówię jej tak. No, ja mogę zagrać E5 teraz. Ale mogę też zbić, mogę zrobić cokolwiek. To jest wieża E1, to jest taki ruch, który nie deklaruje mnie do niczego, nie? To jest po prostu wieża E1. Tu się nic kompletnie nie dzieje. Dobra. A5. I tutaj muszę pozdrowić mojego znajomego Grzegorza, bo pamiętam, jak gadaliśmy o tym E4D3, Grzegorz uważam, że jest lepszym, obiektywnie jest lepszym szachistą i zna więcej wariantów. I on mi mówi tak, jak w E4D3 czarny gra A5, to grasz tak. A4, skoczek B1, skoczek A3, skoczek B5. Może nie w tym wydaniu, ale skojarzyłem, zapamiętałem, nie? Więc zagrałem A4. Ten ruch A4 oczywiście ma trochę inny sens. Nie tylko skoczek B1, skoczek A3, skoczek B5, bo ja bym tam doszedł dopiero za trzy ruchy, nie? Tu jest jeszcze centrum, centrum niezamknięte, więc tu się może dużo rzeczy dziać, liczą się tempa. Więc taki plan dopiero kiedy zamknę to centrum. Natomiast A4 jest również po to, żeby kolor czarny nie mógł zagrać B5, bo jeżeli zagra, na przykład zagrałbym coś w stylu, nie wiem, skoczek F1, nie, to nie działa. Nie wiem, hetman E2, no to wchodzi B5, już mnie zaczyna atakować, już się robi trochę nieprzyjemnie, prawda? Więc w tej pozycji po prostu A4. B6. I tak rozkminiam. Ok, spoko, prawdopodobnie chcę zagrać gońcem na A6. I ten francuski goniec, który zawsze no nie jest najlepszym gońcem, nagle wychodzi. Ale coś za coś. Zagrała B6. Ten pionek już nie będzie broniony przez żadnego innego pionka. No ten pionek nie pójdzie do tyłu, tak samo ten. Więc to jest tak zwana słabość. Ok. Hetman B3 będzie wisieć zaraz, nie? Więc już zacząłem liczyć gdzieś tam to hetman B3, natomiast jeszcze nie w tym momencie. W tym momencie stwierdziłem, dobra, B6 będzie wisieć. A co by się stało, gdybyśmy zbili, zbili i zauważcie, tu już jest mała słabość, prawda? Tu już jest mała słabość. Wydaje mi się, że w tej pozycji już można grać hetman B3, ale najpierw chciałem sobie rozwinąć figury, prawda? Bo ten skoczek na D2, ten goniec na C1 w ogóle nie grają. Skoczek F1. Z jakim planem? No, plan jest taki. Hetman już broni pionka D3, gdyby poszedł jakiś goniec A6, to jest pierwsza rzecz. Druga sprawa, goniec sobie może wyjść albo na G5, albo na F4. I tak szczerze mówiąc, to goniec F4 wydaje mi się o wiele, o wiele lepsze. Plus ten skoczek zaraz może iść na E3 i atakować tego słabego pionka. Zagrała goniec A6. I to był moment, w którym chyba najdłużej myślałem. Nie wiem, 15-20 minut i zagrałem hetman B3. Oj, sorki, jeszcze goniec F4. No i teraz Oj, jeszcze nie.
I teraz hetman B3. O co w tym chodzi? Chodzi w tym o to, że jak tu mi panienka zbije na D3, pionek więcej. Bije na B6. I tu analizowałem, tu oczywiście grozi zbić na F6, natomiast bałem się, czego ja się bałem? A, myślałem, że w D4 pójdzie, jak ja to zbiję, to pójdzie coś takiego, to może nie być poprawne oczywiście, nie? Ja na to po prostu patrzyłem. I tu w tym momencie powstaje taka pozycja. Coś takiego liczyłem. Jak to wygląda w pionkach? No mam niby pionka więcej, natomiast przeciwniczka ma dwa gońce, no i w sumie już wolniaka, więc trochę się tego bałem. Na szczęście moja przeciwniczka troszkę mi pomogła i w tym momencie nie zbiła, tylko zagrała trochę pasywnie. Ten hetman C6 moim zdaniem był bardzo słabym ruchem. Mam wrażenie, że moja przeciwniczka grała bardzo zachowawczo, bo idzie jej tak samo źle jak mi. To znaczy, nie chciała ryzykować, bo tu jest masa wariantów do liczenia, więc stwierdziła, że po prostu pobroni tego pionka C6, z tego pionka D5, hetman C6, co nie? No ja tak rozkminiam, ja się w tej pozycji spieszyć nie muszę. Weszła mi podwiązanie, więc żadne ruchy typu D4 nie biorę pod uwagę, więc zagram skoczek E3. O co chodzi? Atakuję raz, dwa, trzy, jedną słabość, no i raz drugą. W tym momencie musiała zagrać goniec B, znaczy nie musiała zagrać oczywiście goniec B7, mogła coś innego spróbować, natomiast zagrała w tym momencie goniec B7. Czy jest to dobry ruch? Raczej nie, ponieważ w tym momencie, zauważcie, wykorzystuję to wiązanie. W tym momencie bicie jest bardzo słabe, ponieważ jest bicie, bicie, no i na koniec wariantu biorę sobie gońca. Więc jest, no po prostu, figura więcej. Za często mówię po prostu. Więc w tej sytuacji moja przeciwniczka była zmuszona do zagrania... Jezu, ale mi się te warianty mylą. Boże, teraz poszło skoczek E3 dopiero. Zagrała wieżę F8. No i zobaczyłem taką mini kombinację, w której biorę tego pionka, natomiast to dalej będzie końcówka, a jak wiecie, jestem tragiczny w końcówkach, więc zbiłem bicie, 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 bicie. Taka pozycja. Biorę tego pionka, ale zauważcie, że teraz hetman B2 grozi. Jeszcze zbiła sobie wieżę, pyk, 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 pyk. Natomiast na koniec wariantu Dominik zauważył, że jest po prostu wieża B1. I w tym momencie moja przeciwniczka traci tego pionka B6. Ten pionek B6 jest takim trzonem tego łańcucha pionowego, ponieważ broni pionka C5, C4 i pionka A4. Poszło goniec A3, zbiłem, no i powstała taka pozycja. Patrzymy na tą pozycję i ktoś by z nas mógł pomyśleć, że to jest tylko formalność, żeby to wygrać, prawda? No bo jest pionek więcej na czysto, Spoko pozycja, natomiast Dominik miał już cieplutko. Dominik w tej pozycji chciał to po prostu doliczyć do końca. Ja się strasznie boję końcówek, nie wiem, o co chodzi, ale strasznie się boję końcówek, ale zagrałem dobrze. Na podstawie moich poprzednich partii zauważyłem, że rzadko wychodzę królem w końcówce, nie wiedzieć czemu. No, króle scentralizowane w końcówce to jest podstawa. Więc co zagrałem? Król F1, goniec B4 i wieża D5. Chodzi w tym o to, że jak sobie czarny zagra jakieś losowe posunięcie, to ja pyk, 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 ale uwaga, uwaga, wchodzi jeszcze wieża B8. Natomiast po wieży B8, z planem oczywiście dojścia do pola przemiany, ja gram wieża E5, B3, no i zdążyłem, mam dwa pionki więcej, 2, 4, 6, 2, 4. Tak, mam dwa pionki więcej, jak to tak pójdzie, a może w innym trochę wydaniu mi się wydaje, raczej pewnie tak, ja gram król E2, bicie, bicie, dwa pionki więcej, wygrana pozycja, prawda? Więc chciałem dojść do czegoś w tym stylu. Miałem wrażenie, że moja przeciwniczka tutaj walczy jak lew. Zagrała w tym momencie wieżę D6 i zauważcie, że ta wieża tu stoi, nie? I po takim wariancie bicie, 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 to jest dalej prawdopodobnie wygrana, ale trochę mniej przyjemna. Zauważcie, bo mam te dwa takie pionki izolowane. Tu jeszcze jest mini wolniak. To raczej wygrywa, ale nie chciałem wchodzić w takie pozycje. Chciałem to doliczyć do końca i w tym momencie zagrałem D4. Ruch, na którym też sporo, sporo myślałem. O co chodzi? Jeżeli zbiję, zbicie, bicie i teraz nie biję tego od razu, ponieważ po biciu jest jeszcze D, D3, tak, tak, tak i tak. Tego się bałem. W sensie pewnie dalej jest wygrana, wiecie, o co chodzi, ale chciałem takiej pewnej wygranej. Więc w tym momencie zagrałbym teraz król E2. Ten mi pionek nie ucieknie. Jak teraz zagra D3, to ja się chowam na pole D2. O co chodzi? Jeżeli zagra teraz wieżę E6, no to ja zbiję, no i wieży E2 nie ma. Biorę tego pionka znowu, dwa piony więcej, prawda? I tu mam wrażenie, że moja przeciwniczka się pogubiła, zagrała za bardzo pasywnie, naprawdę. Zagrała wieża C6. Ja tak myślę, no nic mi nie grozi, spoko pozycja. Jeżeli zagram coś, albo dobra, no zagrałem król E2, jeżeli by zbiła, no to ja w tym momencie biję, bicie, bicie, a ten pionek jest za daleko. Ja go po prostu sobie zbiję, podejdę królem, no i zbiję tego pionka i znowu mam dwa piony więcej. No, raczej z dwoma pionami więcej już wygram. W tej pozycji poszła wieża C8, czego już kompletnie nie rozumiem, nie ogarniam. Poszedł król D3, czyli zaktywizowałem sobie w końcu tego króla, nie? Goniec E1, czyli jakaś niby kontra tutaj jest, nie? Natomiast nic bardziej mylnego, ponieważ po wieży bije C5, przeciwniczka nie może tego zbić, ponieważ po takim wariancie po prostu ten pionek dochodzi. A po gońcu B6 oczywiście gram C7, no i jest hetman więcej, raczej wygram. Więc moja przeciwniczka zagrała wieża B8. Ja myślałem, że ona zagra wieża E8. I tu jeszcze coś ma, bo ja muszę grać F4.
No dobra, no nic nie ma, <laughs> mówmy się, nic nie ma w tej pozycji, ale jestem zmuszony do ruchu pionkiem, nie? Natomiast przeciwniczka troszeczkę mi pomogła, ponieważ zagrała wieża B8. Jak ona zagrała wieża B8, to ja zagrałem wieża B5. No, znowu, nie może tego zbić, ponieważ jest taki wariancik. No co, zbije mi pionka, no to znowu idę tym pionkiem do przodu, no i raczej przegra. Więc przeciwniczka wróciła się, zagrała wieża E8. No to już sobie wracam na tą drugą linię, wszystko się ładnie broni, mam zdrowe dwa pionki więcej, no to już byłem pewny wygranej. I szczerze mówiąc, myślałem, że w tym momencie moja przeciwniczka się podda. Ale się nie poddała, grała dalej. Wieża C8, wieża E2. Zauważcie, ten goniec nie ma gdzie iść. Musi iść na pole B4, a po B4 po prostu to bije, bije, no jest taka pozycja. O co chodzi? No mam dwa pionki więcej. Zaraz wezmę tego. I myślałem sobie podczas partii, no dziewczyno, poddaj się już, no to już nie ma sensu. Ale grała. I wiecie co? Z perspektywy czasu wiem, że to ja głupio myślałem, to ja jestem głupkiem. No przecież ona może walczyć. No i walczyła. Poszło B3. No to król C4. Znowu aktywizacja króla. Atakuje tego pionka. Ten pionek padnie na 100%. Trzy pionki więcej w końcówce. To już jestem pewien, że wygram, tak? Jeszcze z dwoma mógłbym się kłócić, ale z trzema to już nie ma możliwości, żeby to przegrać. Jeżeli zbiłbym wieżę, no to jeszcze tam jakieś warianty, jakaś gra, tutaj mi wchodzi na dwójkę, może mi zbije te pionki, natomiast wydaje mi się, że po prostu idę pionem C6 do przodu i się nic nie dzieje. Natomiast żeby sobie oszczędzić jakiegoś zbędnego liczenia, po prostu zbiłem królem. Wieża E1, król C4. Zaatakowałem jeszcze tego pionka, ale stwierdziłem, że to nie ma żadnego znaczenia. To nie ma żadnego znaczenia, bo teraz odetnę króla przeciwniczki i zacznę iść tymi pionkami do przodu i to jest koniec. Tu nie ma co liczyć, tu naprawdę. Poszło właśnie wieża E2, wieża bije A4, no i teraz król D5 jest schowany za tym jednym pionkiem. Chodzi w tym o to, zauważcie, idę pionkiem do przodu, jak ona mnie zaatakuje pionka z C, to ja idę król D6. Jeżeli ona zagra wieża C4 albo wieża D1 z atakiem na pionka, to ja po prostu idę następny, nie? Więc te pionki po prostu za 2-3 ruchy dojdą. No i w tym momencie, koniec końców, moja przeciwniczka podała mi rączkę grzecznie, podziękowała za partię, podpisaliśmy blankiet, a Dominik ucieszony poszedł na autobus. I dzięki za wszystko, trzymajcie się. No i dzisiaj gram kolejną partię, także trzymajcie kciuki. Siema!